Pamiętaj, twój pies zostawiony w czasie upałów w samochodzie cierpi z powodu pragnienia.
Animals.
Proszę Państwa, pamiętajmy, że ta miseczka wody wystawiona w zacienionym miejscu może być zbawienna nie tylko dla naszego psa, także dla innych psów, też dla tych bezdomnych, dla kotów, dla ptaków. Nie zapominajmy wobec tego o tym, zwłaszcza w te upalne, słoneczne dni sierpniowe. A teraz powracamy do naszego dzisiejszego programu i oto niektóre filmowe propozycje.
Ekranizacja opowiadania Jarosława Iwaszkiewicza Serenite Sny. Adrianna Biedrzyńska w roli głównej w filmie z 1982 roku, czyli czwartkowy cykl Światła na Biedrzyńską. Serenite, godzina 22.
Fame? It's like caviar.
Sława jest jak kawior. Kawior jest smaczny, ale jeśli jadasz go codziennie, czujesz przesyt. Sława wywołuje zazdrość.
And yet, it stirs up envy, fame. Who does she think she is, Marilyn Monroe?
Co ona sobie wyobraża, ta Marilyn Monroe?
Ostatniego wywiadu w swoim życiu Marilyn Monroe udzieliła 3 sierpnia 1962 roku. Rozmowa dotyczyła sławy i gwiazdorstwa. 2 dni później już nie żyła. Marilyn, ostatni wywiad, interesujący amerykański dokument w czwartek o godzinie 23. Inti Illimani, siedmiu wspaniałych muzyków z Chile, uznanych w świecie za najlepszą grupę grającą muzykę latynoamerykańską. Pierwsza część koncertu 10. Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Gitarowej w Krakowie w dwójce w czwartek 5 minut po północy. Na część drugą zapraszamy w niedzielną noc.
Mam nadzieję, że tych z Państwa, którzy lubią muzykę latynoamerykańską, nie trzeba szczególnie gorąco zapraszać na koncert Inti Illimani. To rzeczywiście siedmiu wspaniałych muzyków, uznanych za najlepszych w świecie, wykonujących tę właśnie muzykę, grających na ponad 30 różnych instrumentach latynoamerykańskich. Tak więc 5 minut po północy zapraszam wszystkich do dwójki na te gorące rytmy latynoskie. Natomiast na chwilę chciałabym powrócić jeszcze do zaproszenia na film dokumentalny amerykański będący pożegnaniem Marilyn Monroe. Przypomnę, że 32 lata temu z nocy z 4 na 5 sierpnia Marilyn Monroe zginęła, jak głosił oficjalny komunikat, prawdopodobnie śmiercią samobójczą. Chciałabym pokazać Państwu kilka fotografii z życia Marilyn Monroe, które bardzo rzadko mamy okazję oglądać. A ponieważ mamy chwilę do rozpoczęcia następnego programu, chcę więc zainteresowanym pokazać oto Marilyn Monroe w wieku 15 lat, gdy bardzo wcześnie postawiona została przed dorosłym życiem i musiała sama zarabiać na życie, zajmowała się opieką nad małymi dziećmi. Sama musiała dbać o swój los już tak wcześnie, bowiem jej matka, oto zdjęcie mamy Marilyn Monroe, Gladys, jej matka chora była psychicznie i właściwie większą część swego życia spędziła w szpitalach psychiatrycznych, nieświadoma zupełnie tego, jaką karierę i jaką sławną karierę przechodzi jej córka. Marilyn Monroe nigdy nie miała bliskiego kontaktu ze swoją matką, nigdy nie mogła jej się zwierzyć, nigdy nie mogła właściwie poczuć prawdziwej jej czułości i tego przez całe jej życie brakowało jej niewątpliwie. Kiedy otworzyły się przed nią drzwi do Hollywood, to to zdjęcie z kolei bardzo słynne, które zna chyba każdy, nie tylko kilkudziesięciolatek, ale i nastolatek. Kiedy otworzyły się przed nią drzwi do Hollywood, Marilyn z pełną ufnością, naiwnością dziecka wkroczyła w to życie, w tę karierę, nie zdając sobie sprawy, że jest to swego rodzaju pułapka. I oto już zdjęcie, kiedy Marilyn bardzo często odwiedza psychoanalityka, kiedy nie może sobie właściwie dać rady ze swoją karierą, ze swoją sławą. Wydawało jej się, że poznanie Artura Millera będzie tym zbawieniem, że to moment, w którym odzyska uśmiech, radość. Jednak i to było złudne. I jeszcze jedno zdjęcie, które jest wstrząsające, ale chcę Państwu je pokazać. Jeden z fotografów, Alfred Gescheidt, odważył się wykreować Marilyn Monroe taką, jak wyglądałaby dzisiaj. My pamiętamy ją jednak jako wspaniałą, pełną glorii i blasku Marilyn Monroe, a na spotkanie z nią zapraszam o 23 do dwójki.